Marcelina może być.
Jest.
Eee, dobra, więc tak, no słuchaj, eee, wykonaliśmy wczoraj tą robotę, co mówisz, i
Właśnie.
No wiem, wiem.
ukradnięcie auta.
Lokalizacji w ogóle, czy tylko jedno?
Tak, już powiedziałem, trzeba było słuchać.
A, okej, okej, sorry, sorry. Ej.
Cześć, cześć.
Siemano, siemano, co tam panowie?
Siema. No, od siebie mieliśmy ta spray.
Potrzebujemy spray, no.
Dobra, tutaj mamy iść? A, mówię do, mogę mówić do ciebie, szefie?
No, dobra.
Czy tak?
No, możesz. Dobra, słuchaj mnie. Zostań tu i jak coś to nas zasłaniasz.
Są tam widzowie.
Dobra. Jak ci powiem, jak zobaczysz, że się jest zadyma, to
Są tam auta.
Pizza.
podchodzisz do tego, co jogę uprawia.
Tutaj farbujemy, kurde. Do siebie dostaliśmy zadanie. Widzowie, farbuję tutaj, kurde. Eee.
Co najdziwniej, klucze i twój przyjaciel Chris zaginął.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj chwilę, jacy, jacy, jacy budowlańcy? Chodzi ci o tą budowę, co wcześniej?
Który...
Czekaj, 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 kurwa. Chodzi ci o budowlańców na Mirror Parku?
Tak. No, jest taka niespodzianka.
I co z tymi co z tymi kluczami? Pytam, kim ty jesteś do cholery?
Nie. Wiesz, kim jestem? Jestem osobą, która trzyma Mirror Park. Cześć.
Dobra widzowie, staliśmy, jest kolejny dzień tutaj w naszej serii. Tutaj przebraliśmy sobie, kupiliśmy sobie właśnie takie nowe ciuszki, takie kurde jeansowe, takie zielone, myślę, że są fajne, że wam się spodobają. Ale dobra, idziemy sobie widzowie tutaj, bo widziałem, że tam chłopaki właśnie chyba stali, o, o ile się nie mylę. Ta, widzę, że tutaj niektórzy są. Tutaj. A widzę, czekaj chwilę, sobie jeszcze jedziemy z burgerki jakieś sobie weźmiemy. Dobra, widzowie, idziemy sobie tutaj do chłopaków na dół, gdzie już są. Siema, cześć.
Siema.
O.
Przyja- to mój przyjaciel będzie...
Panna, pan, panna królewna, szef gangu, który nam nic nie
Królewna chyba król.
A, ta. Stary.
Słyszałem, że domy na Mirror będą niedługo naprawione chyba. Nie wiem.
Ta. Stary, powiedz mi, czemu ty w ogóle nam nic nie mówiłeś wtedy? Bo trochę tak przemyślałem to.
Yy, no bo tak. Przeraziliście się typa, który wjechał do naszą dzielnię z bronią, kiedy ja też tam byłem i miałem spluwę.
No to.
No i się przeraziliście. No to postanowiłem, że trzeba was trochę wdrożyć, żebyście mogli w przyszłości obronić swojego mienia, no i...
A właśnie. Eee, słuch, słuchaj, mogę ciebie na słówko na chwilę, Chris? Chodź, Chris, tutaj. Eee, czy...
No.
Bo ty jesteś szefem jakby. Ga, to jest twój gang w ogóle, tak?
No tak.
To Bloods, tak?
Tak.
Eee, I teraz pytanie pierwsze. Macie jakichś wrogów? To jest raz.
Oczywiście. Więc słyszałeś kiedyś o takich legendach, o takich...
Eee, a co? Jedyne co słyszałem z gangów to Familis i Balasi.
Mm.
I tyle.
No to oni jeszcze istnieją. Ale to są takie legendy bardziej.
Stary, ale a powiedz mi, od, od kiedy ty tu w ogóle działasz? A właśnie, e, co, kim, ci, kim byli ci, ci, te, ci, ci, te, niebiescy?
Ech.
Ty...
A, to są Krisi.
Cripsi.
Ja mam takie podejrzenia, że Ladet... A to są podejrzenia, takie czyste, nie jest potwierdzone nic. Zero.
Co?
Zero potwierdzenia, że Ladet może być O G Cripsów.
Żeladet, ten twój ziomek z szwalni.
Ta, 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 ta.
A to nie jest tak, że to jest twój przyjaciel, czy to kolega po prostu dobry?
No właśnie, nie wiem, czy to do końca tak może być.
O, serio?
Dalej, my obejmujemy kupę terenu.
Ogólnie to zaraz...
Jeszcze nie widziałem, ty widziałeś, szczerze widziałeś ułamek.
No właśnie... No. Aha. Ogólnie to słuchaj, przejdę tak do rzeczy, Chris. E, pierwsze, wasze barwy gangu to są czerwone.
No.
Bloods, nie? Sobie nazwa.
Tak, tak.
Dobra, słuchaj. Bo nie ukrywając, za pół roku kończymy szkołę, ja z Evanem. W sumie wiesz, mam siedemnaście lat, za niedługo osiemnaście. Właśnie dzisiaj, dzisiaj właśnie idę sobie prawko prawdopodobnie ogarnąć i...
No wiem.
Słuchaj, ee, no nie ukrywam.
Uuu.
Z Evanem spodobała nam się wczorajsza akcja. Te skradanie, stary, te sprayowania, te klimat tych gangów, stary, te sprawy, mi się to spodobało.
Hm, hm.
I szczerze, chciałbym coś takiego robić jak wy. Czy jest taka możliwość, że bym mógł do was dołączyć, do tego twojego gangu Bloods, stary?
No oczywiście. Oczywiście, że jest, ale to nie będzie łatwe.
Ach. No ja wiem, stary, tylko wiesz, tylko...
Widzę, że umiesz sprayować, wiesz, wiesz o co chodzi, ale no,
No właśnie, stary, w ogóle, kurde, powiem ci, że mam takie, taką zajawkę na sprayowanie nawet, tak mi się, kurde, takie, jestem, lubię takie graffiti chyba robić, wiesz, po prostu.
no i git. Słuchaj.
Tak, tylko słuchaj, po pierwsze, czy ty byś się zgodził, żebym do, do ciebie tam dołączył, do twojego gangu, że tak powiem?
Hmm. Szczerze tak, yy, znaczy nie mówię, że mam braki w ludziach, bo ludzi jest, ale każda dodatkowa para rąk się przyda.
Aha. Tylko wiesz, ja nie chciałbym od razu latać z bronią po ulicy, kurde, i strzelać.
Ty myślisz, że ja ci od razu broń dam?
No chcesz, no nie wiem, stary, no kurde, tak od razu mówię.
Stary, po ostatnim, co się działo w mieście tam, kiedyś jak jeszcze byli tacy, taki byli popularni, taki na Grove Street były zadymy.
Aha.
Stary, tak jest teraz, to rząd...
To słyszałem, że tam, to, słyszałem, że na Grove Street właśnie tam były walki między Ballasami a Families.
No właśnie wiem, właśnie chciałem to powiedzieć, właśnie chciałem to powiedzieć.
No, to, to są legendy, stary. Więc no, to są legendy Los Santos, są Central, nie?
Oż.
To są tylko legendy.
Ta, ale właśnie, no legendy, tylko że te legendy nie śpią. W każdej legendzie jest ziarnko prawdy. A przez to ziarnko teraz dostęp do takiej broni, jak trzyma mój kolega po prawej mojej stronie, jest tak ograniczony, że nie każdemu ją daje.
Aha. Rozumiem, ale dobra.
Dlatego wczoraj pojechaliśmy z wami, bo ten graficiarz nie miał broni.
Dobra, stala, stary, ale jesteś za tym, żeby do ciebie dołączył, bo kurde, naprawdę mi się to spodobało, stary. Tylko wiesz, ee, nie chciałbym, żeby się na pewno dowiedział o tym mój ojciec, nie? Wiesz, on jest prawnikiem i nie chciałbym, żeby...
No wiem, wiem, co to jest. Oni mnie nie lubią, ci wasze starzy, ale ja ich lubię.
Nie.
Fajni są.
Dobra, stary. To to co, to co?
Oficjalne przyjęcie będzie trochę później. No, poczekam, żeby jeszcze ten, jeszcze Ewan dojedzie.
Jasne. Aha.
Ale tu masz to. Bandanka, zawiąż sobie.
O cholera. Dzięki, założę sobie.
Każdy będzie wiedział, od kogo jesteś.
Kurde, fajna jest, stary. Dzięki. Teraz, teraz zaczynam tu chyba pasować już.
Wiem, najlepszy kolor w tym mieście.
Podoba mi się strasznie. Widzę, że czwórkę przemalowałeś tą, tego jeepa.
Kogo? Tak, był tu wczoraj, mamy takiego zaufanego typa, on przemalowuje.
Co? Ładny, w ogóle ładny jest jeep.
No właśnie, dlatego też wczoraj się tam udaliśmy. Nie głównym celem było, żeby sprayować, tylko słyszałem, że mieli dostawę fur.
Tylko stary, teraz tak. Ty się nie boisz, że oni będą planowali jakiś atak? Przecież, stary, nie pomyśleliśmy pewnych rzeczy. Bo ty, ja teraz trochę mam takie wrażenie, że ty... Nie mówię, że jesteś słaby. Nie, nie, nie w ogóle tak ten. Nie pomyśl sobie, Chris, Chris, stary, nie? Tylko wiesz, kurde, jeżeli... Stary, ja też, kurde, nie myślę, w sensie, no wiesz, nie jestem orientowany w tych gangach i w ogóle, tylko słuchaj, stary.
No.
Zaatakowaliśmy im dzielnicę. Nasz, naszymi barwami, naszą nazwą gangu.
Tak.
Ukradliśmy im auto.
No.
Stary, oni na bank wiedzą, kim, kim jesteśmy, gdzie mamy miejscówę. E, sorry, że tak się nazywam na my, bo wiesz, w sumie się zgodziłeś i mi się to podoba i w sumie naprawdę czuję klimat tego, vibe taki kozacki.
Oko, spoko.
Ale słuchaj, nie uważasz, że oni będą planowali jakiś atak, stary? Jakoś zemstę?
No tak, będą.
No i stary, nie boisz się tego? Jesteś jakoś, kurde, przygotowany w ogóle? Stary, no słuchaj, jednak jak mówisz z tych opowieści, to ci Cripsi to też, kurde...
<laughs>
Bo rozumiem, że wy jesteście takim solidnym gangiem, nie? Kurde, też.
Solidny gang. My jesteśmy arcygangiem, stary. <laughs> Myślę, jakbyś mnie nie znał.
A, no właśnie, dobra.
Tak, bardzo się boję, że szczerze, bardzo się boję, że tu jadą. Tak.
No tak, ale stary, ale...
Ale to nie tak, że każdy tu śpi z bronią.
Stary, super, ale kurde, no ci Cripsi też niby są mocni, nie? Z tego, co od twoich opowiadań słyszałem. Ale stary, ty się nie boisz w ogóle taki... No kurde, jednak to jest gang, co nie? I mówisz, że jednak...
<laughs> Michael, podejdź tu. Załóż bluzkę.
Kto...
I to jest moja technika.
No i... E, no...
Jestem gotowy na wszystko.
Z tego co rozumiem, ten gościu ma barwy ich gangu, tak?
Tak, a Blueci, e, Boże, a Cripsi myślą, że nasza główna ośka jest na Mirror Parku.
Aha. Czyli...
Myślą, że jesteśmy słabi, bo rząd nam wjechał.
Czyli ten Michael, że tak powiem, to jest taka twoja wtyka w tym gangu, tak? Że zbiera informacje z tego co...
Tak.
O, chwila, ktoś do mnie dzwoni.
No i dorzuca autka.
O, ktoś do mnie dzwonił, ale... Więc no...
A, chyba wiem kto. Chyba zapomniałem o kogoś podjechać.
Ewan do mnie dzwoni. Co jest, Ewan?
Jest przy tobie, Chris.
Dobra, Michael, leć tam już. Leć tam i się pytaj.
Jest, a w ogóle stary, mam dobrą informację.
Co oni robią.
Mega dobrą.
Ja też.
No, przepytaj tych Cripsów, co będą robić teraz.
Ale słuchaj mnie, stary.
Leć.
No.
E, dołączyliśmy do gangu K Bloods.
Na ich ośkę leć.
Czyli do gangu Chrisa.
Czekaj, że my, czyli ty i ktoś, czy że ja też?
Tak, tak, tylko ofic... Ta, no my, no że my, wy, my w dwójkę, no.
A, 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 o!
Tylko sobie, ofi... sobie oficjalny ten będzie tam później, mówi, że czekam na ciebie, ale dał, dał mi stary bandanek.
Okej.
E, I no, więc super.
O! Mam propozycję.
Tak?
Powiedz Chrisowi, żeby w końcu przyjechał!
E, Już, już dzwonię, czekaj.
Maiden i O.
Dzwonisz, jest obok ciebie przecież.
No czekaj już, chwila, już mu powiem. Dobra, widzowie, <laughs> chyba miał e, Chris problemy oddychać.
Nie da mi takiego czegoś.
Ty, Chris. <laughs> Słuchaj. Chris.
No co tam?
E, bo dostałem pewien telefon. <laughs> I czy ty po kogoś miałeś pojechać?
Eee, wiesz, muszę iść do ortodonty.
Co? <laughs> Kurde. Zapomniałem widzowie o nim do niego pojechać. E, to co, poje pojedziemy po niego?
Siadaj, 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 jestem spóźniony.
Siadam, siadam. <laughs> Co po...
Tak, do ortodonty, do ortodonty, do ortodonty.
Tak, po Ewana miałeś pojechać, przecież zadzwonił do mnie.
Ta, ta, nie, w ogóle nie zapomniałem o nim.
<laughs> Oho, księżniczka! Co ty masz z tymi włosami?
Księżniczka. No co, dredy se zrobiłem, nie fajne?
Siema. Nie no, Boże.
No i stary, mamy matching, bro. Matching, you know.
No, matching girl.
Ameryczka.
I tak lepszy niż pędzel.
Ameryczka. No, to właśnie...
Teraz obydwoje jesteśmy mopem.
No. No i super, nie będziemy malować teraz kartek na plastyce pędzlem.
Ta, to będę szorował w kiblu, ja będę...
Ta.
Będziecie malować moje tagi.
A, dobra.
Dobra, słuchaj, właśnie.
Ta.
Dołączyliśmy do gangu, tylko jeszcze nie tak oficjalnie. Słuchaj. Ewan, pędzel.
No co jest?
No dołączyliśmy do gangu, tylko nie tak oficjalnie.
Ta, pędzel. No, słyszałem przez telefon.
No.
<laughs>
A pytanie, czy tylko mi się widzi, czy coś jest z maską z przodu?
Co ty gadasz w ogóle?
O, Jezus, no. To są co? O, tato. E, cześć, tato, co to?
Pozdrów.
Cześć, jak tam w tym motelu?
E, no właśnie fajnie, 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 super, super.
Ta?
Pozdrów go ode mnie.
Masz pozdrowienia od Ewana?
Na pewno?
Tak, na pewno, wszystko jest okej.
I ode mnie też.
Masz...
Wszystko jest dobrze, nie ma żadnych gangsterów?
Ta... O cholera, widzowie.
Wcale ci go nie kradnę.
Nie, nie masz, nie ma, tato, wszystko jest okej. Masz pozdrowienia od y, Ewana i Chrisa.
Mm, od Chrisa?
Tak, od Chrisa.
Kto to jest tą?
Ten łobuziak?
Y, Tato nie jest łobuziakiem, spokojnie.
No ale on się bił z kimś.
Tato, ty też się kiedyś w szkole biłeś, a nie mówię na ciebie gangster.
Tak? No, n- e,
E, a, No, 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 no właśnie, tato. Dobra.
dobra, weź tam.
No, dobra, tato, y, co, co?
No, dobra.
No, no.
E, mogę ci się dołożyć z, e, do tego.
A właśnie, tato, zarobiłem tysiąc sto dolarów mam aktualnie, widzowie.
Tysiąc sto dolarów.
Co?
Tak, tysiąc sto dolarów.
Dobrze.
Chris, chodź na słowo.
Zrobiłem z tej roboty, nie? Tam co pracowałem na szwalni.
Gdzie?
No na szwalni pracowałem, mówiłem, że tam rozważam.
A to dobra robota.
Tak, dobra robota, tato.
Muszę w ogóle zacząć.
Na pewno?
Tak, na pewno, tato, zaraz.
Bo aktualnie wydałem w ogóle czterdzieści dolców na tego.
Prze, po prostu przewoziłem paczki do klientów, tam y, materiały bawełnę
Zostało mi osiemset dwadzieścia dolców.
Mhm.
i robiłem bawełnę tylko.
Ja muszę przynajmniej połowę na prawko mieć.
Wszystko okej, tato.
Dobra.
Trzymam.
E, to ten, nie wiem,
E.
Słowo.
przelejesz mi na konto może, tato?
No już, już ci przelałem.
O, dobra, dzięki.
Ogólnie znam em, tego gościa, co ci będzie robił tak prawo jazdy.
Nie, ja chcę jakąś przysługę.
No, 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 właśnie ten, zaraz,
Więc wiesz, nie stresuj się.
To jest za to wszystko, co zrobiłem?
jasne, zaraz do niego podjadę, bo w sumie jesteśmy obok tak naprawdę.
No.
Dobra, to cześć tato. Do, do zobaczenia.
Dobra, to jest mój lifestyle.
tysiąc osiemset.
Jasne, cześć tato.
No, taki, taka piosenka.
No, ta, trzymaj, trzymaj się w pracy, cześć.
Dobra, nara. No, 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 pa.
Ja mam na połowę ten i z tatą muszę się skontaktować, jak pierdzielę.
Ej, yo man!
Ja taty nie miałem.
Man!
Yo man, ja też muszę się ze swoim starym skontaktować, żeby mi dał hajs.
To jest... Słuchaj, to jest ten moment, to jest ten moment, gdzie robię prawo jazdy.
Choć mam tysiąc dolców też.
W tym momencie zaraz.
Te! Bo ty połowę płacisz, nie?
Tak? No tak, oczywiście.
Ej, to ja też mogę w sumie zapłacić, bo mam tysiąc sto osiemdziesiąt dolców.
W sensie, no to tam mi przelał na konto, nie? Bo mi się dołożył. <laughs>
A ja sam uczciwie zarobiłem. Może nie uczciwie, ale zarobiłem.
No, pędzelku, ty, ja ci dam uczciwie. Dobra.
No, już nie jestem pędzel.
Dobra, Chris, zawiózłbyśmy tutaj ten, yy, na to,
Piaskownica siedzi obok mnie.
No.
tutaj jest, tutaj, o, tu jest, widzisz, ten szkoleniowy.
Co, to, to, to taki tam, tam?
No to mnie też przy okazji zabierz, to ja przy okazji też się zapiszę.
No.
Dobra, o, dzięki, mordo.
O. Jaki właśnie.
Dzięki, no.
Znaczy.
Dobra, to do później, nie? Cześć.
Właśnie.
Jasne.
Siemka. Yy, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry, dobry.
E, ja jest, nazywam się Louis Wilson, jestem od mojego ojca, e, tutaj może pan go zna, od e, Robert, Robert.
Jo, znam, znam, znam.
Tak, s-, s-, tam prawnik mówił, że mam do pana przyjechać tutaj. E, no i ten, tata mi się dołoży, właśnie na konto mi przelał tam tysiąc sto złotych, ja mam tutaj też na koncie kolejne.
Właśnie.
No i pan powiedział, właśnie mój ojciec powiedział, że mam tutaj do pana się zgłosić i zrobić właśnie tutaj prawo jazdy już, więc no.
No dobra, dobra, a to...
Witam, moja godność Evan Roy, mój ojciec jest pożądanym policjantem. Ja mam pytanie odnośnie zdawania prawa jazdy. Czy byłaby szansa zapłacić połowę, a potem y, dopłacić y, drugą?
No tak, no, jeżeli dasz równą połowę, to nie, oczywiście, oczywiście.
No i super. Ale po skończeniu egzaminu drugą połowę, tak?
No oczywiście, jak pan zda, to po...
Ej, a więc tak, e, teraz e, powiesz jak coś panek, że e, pierw tam musi dać dokumenty i tam e, ma, coś tam ma.
Dobrze. Czekajcie. Czekaj, ja powiem Krajtesowi, żeby udawał mojego starego.
No dobra, ale ja to już mówię, dobra. Że tam mam jakieś dokumenty podpisać, da, dam tam dowód i w ogóle, i, i w ogóle coś takiego. I powiesz, że tam chodzi, że tam, tam, tam pójdziemy sobie na schodki i tam po prostu udajemy, że wchodzimy tam i powiesz, że tam chodźcie za mną i że tam e, trzeba zdać i tam zrobimy, że zdaliśmy tam teorię. No i potem wiesz, bo już będziemy sobie jeździć tym autkiem, nie? I tam pierw za mną jak coś zrobisz, nie? Pamiętaj.
No dobra, dobra.
Dobra, już ready? Christian?
No, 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 no.
Dobra, to trzy, cztery.
Dobra, panowie, słuchajcie.
Hmm?
Najpierw musimy podpisać papierki i wtedy jak coś to pieniądze.
Aha.
I od razu chcecie dzisiaj próbować dać teorię, jakieś jazdy zacząć?
Yy, no ja teraz mogę, w sumie no teraz mam, mam wolny czas.
Ja chyba jeszcze zadzwonię do staruszka, żeby mi może przelał te y, dodatkowe tysiok.
Ja mogę teraz zacząć, więc nie ma problemu.
No dobra, dobra, dobra. To my już możemy pójść tutaj wszyscy w sumie podpisać.
To ty najpierw.
I w ogóle jak to wygląda, czy jakiś test teoretyczny dzisiaj będzie, tam wiesz, pisanie, czy od razu jazda, bo nie wiem jak to w sumie wygląda, nie znam się.
No najpierw to idziemy podpisać te wszystkie dokumenty tutaj.
Aha.
Dobra, teraz czas na test teoretyczny, więc chodźmy.
Aha. Tutaj? Jasne.
Tu...
Coś się uczyłeś, czy nic?
No, nie uczyłem się, no ale kojarzę te prawa, bo ojciec mój jest prawnikiem, więc... Eee, no i co?
No kurde.
W- Sprawdzi to pan?
No, sprawdzę, sprawdzę, ale nawet jak tego jeszcze nie sprawdziłem, to i tak mogę cię wziąć, pojeździć na ulicę.
A, dobra, spoko.
Dobra, tutaj mamy jakieś auta, ale do kluczyki mi tylko jednego dali.
Aha.
To do tego siwego sobie weźmiemy.
Jasne, jasne. Kurde.
Dobra, to wsiadaj za kierowcę, ci będę mówił, co się robi, nie?
Dobra, okej, okej. Dobra, widzowie, robimy sobie tutaj prawo jazdy. Kurde, tu pierwszy raz sobie chyba będziemy au- auto prawo robić.
Tak? Co jest?
Dobra, potem pogadamy, widzowie.
Ty jesteś Franek?
Eee, dobra, więc tak, trzeba zapalić światło.
Nie, nie jestem fanem. Nie monej.
Spotkać, bo ja tu
Zapal światełka, ustaw sobie lusterka,
Eee, tak.
A, rozumiem, rozumiem.
krzesło.
Tak, pasy.
Nie wiem, widziałem tam jakiegoś typa na stacji, co tak wydawał się taki zainteresowany.
Dobra. Dobra, jest. No i teraz dobra.
No tam jest stacja taka.
Hamulec.
No tak mniej więcej, no.
No masz takie szczęście, że to automat jest.
To taki był typ. Proszę bardzo.
Dobra, tylko tutaj do tyłu musiałem dać. Eee, stresuję się trochę, kurde.
No,
Dobra.
nie ma czym się stresować. Pojeździsz chwilę i się nauczysz.
Trzymam za ciebie kciuki!
Dzięki. Dobra, tutaj mam wjechać od razu, czy to jakoś...
Tak, tak, tak. I w prawo.
Dobra. Dobra, widzowie, kurde, pierwszy raz sobie jeździmy. Dobra, tutaj trzeba się zatrzymać.
No, no możesz jechać, możesz jechać.
Dobra.
Pojedź tutaj w prawo też.
Okej. Okay. Tak zapytam, ale chyba w Ameryce można prawo, jeżeli nic nie jedzie.
Tak, w prawo możesz jechać na czerwonym.
Dobra.
I tu jedź sobie na lewy pas i prosto pojedziemy.
Jasne. Dobra, widzowie, kurde, będę się starał ogólnie e, tutaj jeździć na kamerze pierwszoosobowej, żeby to tak fajnie...
Jak tam staruszek się trzyma w ogóle, Luis, co? Opowiadaj mi trochę.
A, dobrze, teraz tam w urzędzie właśnie trochę ma roboty, coś tam ogarnia. E, No i spoko chyba, nie? I tam mówił, że trochę zdradził mi tajemnicy, że w tutaj powstanie w kurde jakieś kilka fast foodów w ogóle nowych, w ogóle jakieś tam jakieś bloki planu- planuje tam, pa, tam urząd coś tam zrobić. Mam dobra, mogę jechać, dobra. Eee, no i ten, jakieś tam kurde siłownie, nie siłownie, tam porobię jakieś nowe budynki w ogóle tutaj w centrum, więc no.
Możesz, możesz jechać.
Więc wydaje się fajnie. E, tutaj prosto czy w lewo?
Ja w ogóle... Prosto, prosto. Jak nic nie mówię, to prosto.
Dobra. Jasne. O,
W ogóle nie przedstawiłem ci się, jestem Dave.
Dave. O. No to fajnie. E, do, dobra.
Dawaj prosto, tak.
O, co, będę się trochę bardziej starał tutaj na kamerze pierwszoosobowej czasem jeździć. No ale jeżeli będzie...
I tutaj w lewo pojedziemy.
Dobra. No jeżeli tutaj będzie jak teraz, kurde, tak sobie po prostu będziemy prosto jeździć, no to będę na takiej kamerce. No ale będę właśnie teraz sobie ją włączę, no może taką. No i widzowie, tam przy parkowaniu, żeby było takie trudności. Eee, dobra, dobra, tutaj dalej.
Tu, tutaj prosto, prosto jeszcze możesz.
Dobra, dobra. Kurde, tak muszę wy, wyczucie gazu, bo tak trochę daję gazu, potem nagle hamuję i tak, kurde.
No ale jak na pierwszy raz nieźle.
No, mam nadzieję. E, prosto w prawo.
Prosto, prosto.
Dobra.
No i sobie pojedziemy sobie tutaj dalej oczywiście.
I teraz sobie tutaj pojedziesz prosto i tam na następnej ulicy w lewo.
Okej. Kurde, myślałem, że mi gorzej chyba pójdzie. W sensie, no jeszcze wiadomo, nie zakończyliśmy tego i to dopiero tam chwilę jedziemy sobie. Ale nie jest chyba źle. Tylko muszę, kurde, opanować z tym gazem, bo tak dodaję gazu na pałę, a gówno to daje w sumie. Cholera, cholera.
A ci wymusił, cholera jasna.
Właśnie widziałem, kurde. Trochę nie bez trzeba uważać teraz w tych ulicach, nie? E, Dobra.
Tutaj na prawo. I spróbuj zaparkować na jakim miejscu. Tutaj od razu sprawdzimy umiejętności parkowania.
Dobra. Teraz weźmy sobie tutaj kamerkę pierwszoosobową. E, byle jakim miejscu, tak? Mogę.
No, obojętnie, obojętnie.
Dobra. Chwilę tutaj wyprostujemy. Powinno być dobrze.
Dlaczego ja teraz wyjdę sprawdzić.
Jasne, jasne. Dobra, widzowie, zobaczymy, czy... No widzowie, tak kurde, krzywo trochę, ale wymieściliśmy się. E, no jak?
Tutaj z przodu mogłeś, tutaj dużo miejsca, już najechałeś na ten krawężnik trochę.
Dobra, ale co, zmieściłem się w tym, czy... Linii?
Tak, zmieściłeś się, zmieściłeś się.
Dobra, to teraz co? Co? Gdzie teraz?
No, no już, już wracamy, już wracamy.
Dobra. A ten, i- ile jeszcze takich jazd będzie?
No jeszcze dwie tak zrobimy, ale to wtedy dłuższe będą trochę.
Okej.
No i będę mógł ciebie wziąć pewnie na egzamin albo jakiś inny, bo nie wiem, czy ja będę mógł w sumie.
Jasne, jasne. Czyli co, na przykład tam na kolejnych jazdach jakieś na autostradę tam gdzieś wjadę czy coś, nie?
No, pojedziemy na autostradę.
Okej. Dobra.
Zależy też, czy dasz ten egzamin.
Jasne, jasne. E, gdzie mam jechać teraz? W lewo, tak? Tam.
Tak, już wracamy na ośrodek.
Dobra. O! Kurde, najechałem na jakiś kamień. Dobra, tutaj zaparkować.
To zaparkuj tam, gdzie staliśmy i...
Jasne. Dobra. Wszystko jest.
Dobrze, y, ten. O, y, tutaj y, tata mi przysłał y, tysiąc dodatkowych dolarów, więc proszę tutaj y, gotówką. Y, Chwilkę daję panu już tutaj tysiąc dolarów y, już
Dziękuję.
Tak.
gotówką.
Ja już
Ten.
No to można się ten.
sprawdzam.
Też się mogę tutaj z tobą zaraz rozli- rozliczyć tutaj? Wiesz.
No to y, możesz dawać, ja tutaj już sobie notuję zaraz.
Dobra, ja też mam tutaj tak samo, tak samo mam w gotówce kolega i też ci dam telefonem, bo tam blikiem czy coś. Dobra, co tutaj damy tutaj gotówką.
Dobra, dobra. To możesz przesłać.
Tutaj, e, tysiąc dolców. Trzymaj, tutaj masz na ziemi. Tutaj.
Dobra, dzięki, już biorę.
E, a już czekaj, już ci daję tutaj bankiem. Przeszło?
Czekaj, sprawdzę.
Zobacz.
Dobra, no dobra, przyszło, przyszło.
Git. To już jest za te wszystkie te egzaminy jazdy i w ogóle, za wszystko, nie?
Mm.
Tak, za wszystko, też za wszystko.
Dobrze. To możemy zaczynać jakby mój ten.
Dobra, to...
Tak, tak, ale to...
Dobra, to co? Ja to ja...
A ty już w sumie pisałeś wcześniej.
E, Chris,
No już pisałem.
No halo, halo.
podjechałbyś do mnie na ten, na tam gdzie zawiozłeś, na ten egzamin, bo skończyłem.
Uber jedzie.
Stary, chyba, prawdopodobnie znam.
A, a Ewan?
E, Ewan teraz on teraz y, zalicza, bo ja byłem pierwszy, teraz on zalicza.
Okej.
Dobra, to czekam.
Prawo tutaj czy...
Dobra.
Dobra, widzowie, zaraz podjedzie po nas tutaj Chris i pojedziemy sobie prawdopodobnie na dzielnicę.
Przepraszam, zatrzymałem się, zapomniałem.
Zrobiłem mu siarę na egzamin. Siadaj, bo zaraz ten egzaminator się do mnie przysapie.
Okej. Ta, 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 ta. E, prawdopodobnie znam, stary.
U.
Tak na, już, już tam, już tam mu zapłaciłem, tam w gotowie dałem tysiąc dolców, nie?
No to nieźle.
Tam też mu banki na przelew i tam potem to dał.
No. Na tym bloku.
No co? Co tam?
Ale no zobacz, zobacz na bloku, zobacz na bloku.
Tutaj czy gdzie? Nie, jakim bloku?
Oj, kolega się przekona. Znaczy tu, na, tu jest jedna, a potem jest, będzie druga. Chodź, chodź, chodź.
Aha, czyli, czyli większy teren macie to? Kurde.
No mówiłem ci, że ułamek.
Gdzieś.
Kojarzysz mojego przyjaciela Michaela?
No, przecież mi tylko mówię, że to jest ten w Chrisa.
No właśnie. No właśnie. Widzisz tą furkę?
E, no, którą? Ten Mustang?
Tą niebieską. Tę niebieską, niebieską.
No, no i co, co?
Jak zrobisz jakieś tam jeszcze, nie wiem, zlecenie albo dwa dla mnie, to może ci ją dam.
O kurde, to furkę.
No.
No, wydaje się być fajna, nie? Fajna jest.
No wiesz, jak na pierwsze auto to git. Weź się, przebie- weź się przebierz i zbierz jakichś ludzi, bo pojedziemy ich pasować.
Oczywiście. Ej, ciężarówki. Dobra, dobra, widzowie, idziemy się tutaj przebrać, kurde, widzowie.
Michael, do mnie. Musimy coś obgadać.
Wyciążki, co nam dał właśnie Chris. Jakieś niepasowanie będzie, kurde. Dajcie znać, widzowie, czy słusznie podjąłem decyzję. Czy, dajcie znać, czy chcecie więcej tego i czy, zos- czy zostać w tym gangu, czy dobrze podjąłem decyzję, czy jednak nie pakować się w takie problemy. Ale od razu mówię, tak samo jak tam Chris wcześniej powiedział, że od razu my nie będziemy, widzowie, kurde, latać z pistoletu, czy tam bronią, kurde, od razu, co nie, widzowie, i strzelać do ludzi. Będziemy to robić stopniowo. Zaczniemy pewnie od jakichś kradek, kradzenia fury, albo od pobicia kogoś, tak na spokojnie, widzowie, że nie zrobimy sobie tak, że my już, kurde, będziemy tutaj z bronią latać i strzelać z uzika czy coś, nie? Więc no, dobra, idziemy się przebrać i pogadamy jeszcze, widzowie. Jesteśmy już przebrani, kurde, w stroje, to właśnie, co jeszcze nie jesteśmy tak w pełni barwach, też nie chcieliśmy, ale mamy tutaj czarną bluzę, e, kominiarkę czarną, czarne tutaj spodnie z takim czerwonym nadrukiem i czerwone budki. Dobra, i co tutaj jest Ewan, widzowie. Siema.
Hej, hej.
Widzę, że już, kurde, w barwy wszyscy, kurde, gotowi są.
O Boże. No, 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 stary.
E, ten, Chris mi...
To, to jest w końcu dzień.
Stary, to jest to, kurde, od zawsze. Musiał, no nie chciałem tego robić, od zawsze. No ale spodobało mi się, więc...
No dobra, dobra, już nie kłam.
Tak. Dobra, stary.
Zjem sobie jakiegoś burgerka, czekaj.
Dobra, chodź. Dobra, chodź, stary. Wiesz sobie, ja, stary, już idę tam, bo ogólnie, a, jesteś na dół, bo Chris jakieś tam mówił, że niespodziankę ma, czy to nie wiem co.
Aha, dobra.
To, dobra, chodź.